Chciałbym wam dzisiaj coś innego powiedzieć. Chciałbym wam powiedzieć coś, czego nie przygotowywałem. Coś, o czym nie myślałem, żeby nagrywać. Miałem jakiś swój temat, chciałem dzisiaj mówić o skrajnościach. Chciałem dzisiaj mówić o uwolnieniu od, od demonów na jednym filmie, że jak to tam, żeby zobrazować niektórym z was, jak to mniej więcej wygląda, z mojego doświadczenia oraz dlaczego wierzący mogą mieć duchy lub demony, być pod presją demoniczną. Ale pomyślałem sobie, że to nie jest to na dziś. Pomyślałem sobie, że chciałbym wam dać coś, co jest w moim sercu. I zacząłem badać sam siebie. I w moim sercu jest troska. Jest troska o to, z- zmartwienie, troska. Czy to wszystko, co dzieje się w moim życiu dziś, wyrośnie do takiej skali, o jakiej myślę. I bracia i siostry, ja rozumiem, że Biblia mówi. Ja tu możecie mi uwierzyć na słowo, trochę Biblię znam. I wiem, co Biblia mówi na jakie rzeczy. Ale też, moi mili państwo, wiem, czym się różni wiedza od objawienia. Zrozumienie od objawienia. Też wiem. I z jednej strony rozumiem, że to nie jest moja sprawa. Ja, ja mam być bezużytecznym sługą i robić swoje. Ale z drugiej strony gdzieś myślę o tym, planuję, zakładam, mam ambicje takie, uwa- uważam, że zdrowe. Że nie, że to ja jestem super, ale bym chciał, żeby pewne rzeczy się rozwijały bardzo. Żeby służba uwolnienia się rozwinęła bardzo. Żeby te, to studio na, zaczęło tętnić życiem tak, jak chciałem kiedyś, żeby je zakładając, żeby tu naprawdę się działo, żeby sprzęt był coraz lepszy, żeby ludzi dużo nagrywało na różne kanały te chrześcijańskie, żeby to wszystko wzrastało, żeby społeczność ta, którą chcemy tworzyć gdzieś tam, gdzie mieszkamy, ona się rozwijała, że nie jesteśmy częścią jednego dużego, dużej społeczności, ale chcielibyśmy, żeby mniejsza się rozwijała. To wszystko gdzieś tam jest. I po ludzku się, nie że zamartwiam, ale no mam to bardzo mocno na sercu. I jak przychodzi wieczór, to przed zaśnięciem dużo myślę o tym. Jak jeżdżę samochodem, o tym myślę.
Jak sobie pomyślę, <laughs> ale powiedziałem, myślę, pomyślę, jak sobie tak rozkminię, o czym myślałem kiedyś, przed zaśnięciem. Co robiłem przed, przed zaśnięciem kiedyś. Jak wyglądało moje spanie, jak musiałem się nachlać do odcięcia, jak różne rzeczy człowiek robił, żeby nie myśleć. A dzień dzisiejszy martwię się o coś, o co nie powinienem, bo to nie moje królestwo, ale martwię się o to. I powiem wam, jest to ciekawe doświadczenie. Metanoja. Metanoja, która zaszła, czyli zmiana mojego myślenia, postrzegania wielu rzeczy, zrozumienia wielu rzeczy. Jest to ciekawe doświadczenie. Tym się chciałem z wami podzielić. Bo wierzę, że są dziś może wśród was parę osób, a może kiedyś to będziesz widzieć, może ten film widzisz za jakiś czas, jak studio się rozwinęło, tu już są tysiące ludzi i ty mówisz, a zobaczymy, o czym Michał mówi na początku. Czy co, co tam nagrywali na początku, bo nie wiem, czy to nie będzie, kiedy to widzisz, dziesięć osób to walczyło z tym. Nie mam pojęcia. pięć osób, piętnaście, nie wiem. Czy nie będziemy w innym miejscu zupełnie nie mieli, wiecie, jeszcze lepiej. Ale moi drodzy, dzielę się z wami z tym, żebyście, bo może będziecie w tym miejscu, że gdzieś będziecie mieli swoje troski i swoje wyzwania w życiu, coś, co was przygniata, coś, co was gdzieś tam, że tracicie rezonans. Ja wiem, ja wiem, że w chrześcijaństwie to tylko Jezus. Ja, ja wszystko rozumiem. Ja się zgadzam z tym. Że w prawdziwym chrześcijaństwie to Jezus tylko, bracie, to ty mówisz o wierz, wierz, że wierząc, że o Jezusie i ty mówisz, że można stracić rezonans, można się... Ja wam powiem taką historię, może znacie. Była taka grupa ludzi, która, która płynęła łódką. I przyszła, fale przyszły, i burza przyszła. I wiecie, kto spał, nie? I powiem wam, ja wiem, ja wiem, oni nie rozumieli. Czasami sobie myślę, że chciałbym tak nie rozumieć jak oni. Dlatego pozwólcie sobie też na to, na co ja sobie pozwalam, bo o tym jest ten materiał. Pozwólcie sobie, dość późna puenta, dość późne yy, rozwinięcie. Pozwólcie sobie na to, żeby czasami, pozwólcie sobie na niedoskonałość.
Bo jesteśmy w drodze. Jeżeli myślisz, że twoje chrześcijaństwo, może się nawróciłeś wczoraj lub miesiąc temu, lub, lub rok temu, myślisz, że jesteś taki dojrzały chrześcijanin. Uczymy się całe życie, tak ci podpowiem. I ktoś ci wbija do głowy, że to musi być taki i taki i taki i taki i taki. To nie. Ty masz patrzeć na Jezusa, na sprawcę, dokończyciela wiary. Masz czytać Słowo i nie zmieniać się, ale odnawiać swój umysł i uśmiercać starego człowieka. Ty nie masz zmienić się. Rozumiesz? To chyba będzie następny film, który zaraz nagram. Coś czuję. Ty nie masz zmienić się. Nie masz się zmienić. Ty masz uśmiercić to, co było w tobie złe, starego człowieka i ma nowy żyć. Nowy, który patrzy na Jezusa, sprawcy, dokończyciela wiary. Nie masz się zmieniać, ty nie masz się, wiesz, zacząć inaczej ubierać i tu tak dalej. Oczywiście ty się możesz zacząć inaczej ubierać. Ty możesz zacząć, nie wiem, słuchać innej muzyki, możesz zacząć wiele różnych wspaniałych rzeczy robić. Ale to nie chodzi o to, że ty masz je robić, bo tylko one mają wyjść z serca, z wnętrza. Bo ty masz wiedzieć, że ty nie, inaczej, nie skupiaj się na tym, na czym nie wo-, niczego nie masz robić. Skup się na tym, na tym, co ty masz robić. Co ty masz robić? Ty masz patrzeć na Jezusa, na sprawcę i dokończyciela wiary i fokus na Niego. A On, On, jeżeli to robisz szczerze, będzie cię przekonywał. Będziesz w Jego duchu czuł, że ty musisz zmienić pewne rzeczy. I powiedzieć im, zmienić w sensie uśmiercić, powiedzieć, nie, ja nie będę tak robił. Ja nie będę tak robił. Będę tak robił. Będę to robił. Nie będę tego robił. Ale nawet w tej drodze, jak już będziesz nawet pięć lat po nawróceniu. U, prorok. Czego ciszy, żebyś po pięć lat, po pięciu latach był prorokiem już. Bo jest to jak najbardziej możliwe. Nawet szybciej jest możliwe po godzinie po nawróceniu, żeby prorokować. Mój drogi, jak stracisz rezonans, to to nie jest nic złego. Po prostu musisz zrobić bff, okej? I dalej. Bo lepiej jest się martwić o Boże rzeczy, niż o to, gdzie się nachlać jutro. Prawda? Lepiej jest się martwić o to, czy wszystko dobrze robić podczas uwalniania ludzi od demonów, niż o to, czy będzie coś tam, czy się z kimś spotkasz, czy się nie spotkasz, czy gdzieś się spotkasz. Lepiej jest się martwić o to, jak rozbudować lokalną społeczność, żeby tam był kościół, który tętni życiem i miłością do Chrystusa i pełen mocy, Niż się martwić o inne rzeczy, które w, konse- w konsekwencji prowadzą do tego, że i tak nie możesz spać, bo o nich myślisz i masz deprechę i dół. I tyle. Pokój wam.